Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Hunted Kuźnia Demona. Mamy tutaj w zasadzie kolejną lokację, można by rzec. Ach, no i mamy takie zadanie, które może wyglądać na dość e, wymagające. Aha, tylko najpierw tu patrzę miłe, ładne rzeczy. Skrzynia, której, no, którą jak najbardziej mogę otworzyć. Już myślałam, że nie i tak chciałam <laughs> narzekać. E, to samo. Dobra, obstawiam, że będzie ciężko.
Kala Moor, I presume. They've been busy.
Dobra, paczałki. Mury. Ale i nazwali ten
Another Wargoth freak.
e, poziom. Schowaj się. Dobra, mogę się schować, tylko najpierw chyba to coś trzeba by załatwić.
Ballista fire!
Dobra.
Annuvin doesn't do things halfway.
Mhm.
Head for the bridge. We can shelter there and plan our next move.
To coś jest mocne. Tylko że... Dobra, troszeczkę dostało. I zaraz do mostu się może jakoś przedrzemy. Eee, tylko no właśnie, jakoś może. Dużo tych niewiadomych, moi drodzy, co? Tu. Dobra, ostrzał balisty mi się nie podoba. Ała. No i gdzie jest Caddoc? Nigdy nie ma, jak go potrzeba. Au. No, pięknie. Tutaj było gdzieś to coś. Mhm. No, jak zwykle. Nie wtedy, kiedy coś mi potrzeba, wszystko się pojawia. Auć. Nieźle nas walnęło. Mm. No, nawet nie mogę w niego wycelować, tak jakbym sobie życzyła. Ale to nic, strasznie mi tu Caddoca patrzę, obijają. A takie rzeczy mi się nie podobają. Bo jak jego obijają, to nie będę właśnie mogła jakby co liczyć na wsparcie w spokoju.
Caddoc! I'm down!
No właśnie, tak. Tak.
My hero.
Dobra, trochę mieczem może. Au, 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 au. Nie, mieczem nie. Już zły pomysł.
Tak. Gdzie on jest? Tu. I no, to jest w sumie cały czas w miarę blisko. Tylko nie wiem właśnie, co mnie tak aż atakuje głupio. <laughs> Myśli, że może coś zrobić i w zasadzie, w zasadzie nieźle mu to idzie. A patrzcie, że i Caddocowi y, się udało dostać i to całkiem mocno. Ten z balisty y, naparzający do nas mnie wkurza. Mm. No. I już nie postrzela, teraz tego utłuc. No pięknie. Wiedziałam, że tak może być, ale już tam szczegół.
Oh, just the thing.
Zajmijmy się tym, którym trzeba. Po kolei. Caddoc, z kim ty tam się tłuczesz? Tu gdzieś bliżej? Dobra, jest. Tutaj. Miło właśnie by było, gdyby Caddoc przybrał, przybrał, przyjął wszystkie ciosy na siebie. Ale to tak nie działa zbytnio, jakbym sobie życzyła, no ale właśnie, życzyć to ja sobie mogę. A tutaj jest właśnie fiolka z życiem. Dobra. Jeszcze jeden strzał. Jeszcze. I ostatni. Haha. No i pięknie. Cieszy takie coś, jak się wreszcie dla odmiany człowiekowi coś uda. To jest takie miłe. Dobra. Mm, tam nie ma co. Chyba już. Zaraz. Ha, no tak. Tu mamy piękne przejście. Nie wiem, dlaczego je wcześniej jakoś olałam. No ale ja tak mam tendencję do olewania dziwnych rzeczy.
For once, I agree. There must be another way in.
Czyżby? A czasami ta najtrudniejsza droga jest najwłaściwszą. <laughs> Tak, nie zabrzmiało to zbyt pocieszająco, ale co tam? Dobra, ktoś już się karabinkiem na strzały zainteresował. Hmm.
Now you're in trouble.
A no właśnie, teraz tego, tego, o ile trafię. <laughs> No tak średnio z tym trafieniem. Chociaż... No nie mogę narzekać, bo ja zawsze za dużo bym chciała. Ja bym chciała ich wszystkich natychmiast jednym strzałem rozwalać. A wtedy, no zobaczcie, jaka przyjemność by to z gry była. Gdybym tak miała, jak gadam, że chciałabym. Taktycznie celowa. A macie wy pajęczaki. No i właśnie, na przykład tutaj. Nawet nie zdążyłam ich ładnie wyzwać.
They always leave a sewer grate open somewhere.
No tak, bo może nie przyjdzie im do głowy, że ktoś byłby na tyle masochistą, by chodzić sobie po ich ściekach. No właśnie. Ale my lubimy takie klimaty, nie? W każdej dobrze, dobrej grze trzeba po jakichś kanałach czy ściekach się poruszać. Eee, nie no, tego już nie wymaksują przecież. Ale to mogę? A, jeszcze tego nawet nie kupiłam. Dopiero mogą. Czy nie mogą? A, nie mogą, bo nie mam kryształów. Dobra, zobaczmy, co ja tu mogę Caddocowi kupić. Mogę mu to kupić i to pod trójkę przypisać. Dobra. Świetnie, mamy bohaterów chyba wymaksowanych jak się tylko da. I dalszą drogę tu.
You always take me to the nicest places.
Czyli dużo przeciskania się.
<laughs> I hear this is the finest sewer in town.
<laughs> Lepszy niż wesołe miasteczko. Mogę tutaj pójść? Nie. Nie. Dobra, czyli tędy. Dobra. Mm. Nie, nie, nie. Nie. Tu, tu. No co?
Where are you, Caddoc?
Umarłam w takim miejscu. Znaczy tam umarłam, no spadłam. Mm, wlazłam w głupią pułapkę. Świetnie, brawo ja. Dobra, to sobie... Mm. No, chciałam zmienić broń i...
Caddoc, come here. I have vials.
What's this here?
Dobra. O. Nie wiem, dlaczego nie mogą... E, nie mogą strzelać. Dziwne to jakieś. A teraz mogę? Nie, dalej nie mogą używać łuku. Hmm. Nie podoba mi się to. Bo nie wiem, czym to jest spowodowane. Lara w ogóle chodzi teraz tylko. O, już mogą. To dobrze. Teraz tak. Ciekawe... Mm.
To było dziwne. Auć. Aha, dobra. To nadal jest dziwne, ale spróbuję przebiec. A nie wiem, czy Caddoc łaskawie za mną się ruszy. Co to? Mm. Tak sobie mi się to podoba. Jest. A, bo goni go coś takiego. Hm, szkielet.
I thought we'd put these skeletons behind us.
At least they'll keep your mind off the spiders.
Oj, tam szkieletów nigdy za dużo. Hmm. Tu. Tu. Hmm. Będę trzymać się jakoś może z tyłu. Nie no, nawet mam złe ulepszenie. Znaczy czar nałożony, ale nie wiem, dlaczego nazywam to sobie ulepszeniem. Hmm. A szkielety to już po takim czasie w zasadzie wydają się tak nieznaczącym przeciwnikiem, że aż miło. Oj. <laughs> Ale powiedziałam i akurat wyskoczył, jakby w zemście. Coś, coś. Dobra, niech te zwłoki w tle gadają. Tu. Gadają jakieś...
Painful, agonizing death. Death is inevitable.
Hmm, tu, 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 Elaro. I się wygadały i jakoś nic mi to nie dało. Bo niespecjalnie, przyznaję, słuchałam, się skupiałam. Mam ważniejsze rzeczy na głowie, tu na przykład pajęczaki.
Cut to pieces.
Pajęczaki i szkieleciaki. Pięknie padł.
More skeletons.
Ale oni są na jeden strzał właściwie chyba. A nie, Caddoc dłużej z nim. Dobra, w ogóle to chciałabym może się bardziej porozglądać, co tutaj ciekawego lub mniej ciekawego jest. O, jest to. A, to te zwłoki nam już gadały coś, nie coś tutaj. Dobra, komitet wsparcia dla Caddoca. A tutaj jakieś cudowności, nie wiem, czy coś, co mi się przyda. A, zobaczmy. Tu jeszcze jakiś kawałek kryształu, to... I dokąd mam iść? A, no tak, to dość oczywiste. To.
Jak zwykle wsparcie potrzebne. Oj, Elara, kiepsko z tobą.
I'm half your size, and yet you can't keep up with me.
<laughs> Putting up with you is trying enough.
<laughs> Urocze to ich takie dogadywanie sobie. Dobra, coś tu wyskakuje na mnie? Tak. Wyskakuje aż miło. Co my tu mamy? O nie, tu jest dalsza droga, czyli tam idą. Mhm. A macie wszystkie stwory tu wredne, złe.
You're finished.
E, o, tu tak blisko. O nie.
I have vials you can use, Caddoc.
Pięknie, wiedziałam, że takie coś się może stać. Mm.
Oh, what would I do without you?
Dobra, to... Mm, wow! To może być fajne.
Mmm, a new bow.
Mhm. Chciałabym to przetestować. Zaraz. To nie jest dalsza droga, więc szybko zobaczę, co tu jest. A, dobra. E, powrót. A, jest i Caddoc. Miłe. E, czyli tak, mam iść tam, to szybko jeszcze rozejrzymy się tu. O, to jest ładne. Podoba mi się, naprawdę podoba mi się to, co znajduję ostatnio. Wreszcie gra postanowiła zmienić taktykę nie dawania mi niczego i radź sobie sama. Na coś takiego. Nie wiem, dlaczego życie Caddoca wygląda tak w ten sposób. Jakoś dziwnie trochę.
We're locked in.
A,
Blast it.
Blast it. Blasted indeed.
wysadzamy? <laughs> Cudnie.
Ha! That's what you get for using slave labor. Shoddy construction.
Stary, dobry sposób.
God bless you. Bless you and all your heirs.
<laughs> Ale nam broń zaproponowali. Aż wstyd. Um, dobra, wytrzymałość jest lepsza.
A new shield.
Czy... No, myślałam, że to gadające zwłoki, a to tylko strzały. No, kto by pomyślał?
Another kill, another coin.
Ten jakiś dziwny człowiek. Ja bym jak najszybciej uciekała z tego miejsca, no ale jak on woli stać i rozpaczać, to jego sprawa. Nie dziwię się, że takiego złapali w takim razie.
We should find a vantage point. See what we're up against.
After that explosion we caused, I'd say we're up against everyone.
<laughs> Dobra. Jest tu minotaur jakiś. W sumie mogłam się tego spodziewać.
Dobra. Caddoc, ty mi nie zasłaniaj. Ale on się chyba jakoś przyblokował, że tak mogę w niego strzelać, strzelać i nie interesuje się mną. To aż dziwne. Gra odbiera mi całą radość, a wam jakiegoś śmiechu z tego, jak panikują przy minotaurach.
You're finished.
Dobra, gdzieś jest łucznik. Dobra, zajmę się najpierw może nim, bo jak on się właśnie obudzi, to ruszy prosto na mnie i nie będzie za fajnie. A też chciałabym ja go wykończyć, a nie wszystko Caddoc, Caddoc. Mogę ja? No. Martwie. O, to sobie wezmę. I tym razem, aha, wyskoczył kolejny. I ten już jest jakiś bardziej ruchliwy. Biedna wołowinka. Biedna, ale też nie jakaś taka nie do pokonania. Wal go, wal go, Caddoc. Dobra, już koniec gry, a ja wreszcie robię uniki jak trzeba. <laughs> Ojej, to smutne, ale ważne, że jakoś zdobywam to doświadczenie i przynajmniej pod koniec mogę się używaniem tych uników yy, pochwalić. Haha. Padaj. A ty się z kim męczysz? Tu z jakimś pomniejszym tarczownikiem wstydziłbyś się, Caddoc. Dobra, zgarniamy złoto i biegniemy, bo już patrzę. Mm, nasz kumpel sam leci tu na miejsce. Mm, nic tu nie ma. Gdzie on pobiegł? Biegnę i ja, rzecz jasna, ale...
We're sitting ducks for those bowmen.
No już, już. Tylko jeszcze się pozajmują takimi różnościami.
Ah, try that with a bow.
No bo co ja, nie będę niczego mijać.
Health, that always helps.
To? To? Mhm. Tu. Tu. No, wstydziłbyś się mnie atakować. Ale nie, oni bezwstydnicy jacyś myślą, że co? Że jak będą tak latać prosto na mnie, to im się w końcu coś uda. Znaczy no, dobra, może i mają trochę racji. No, co jest? No i pięknie. A masz? I ostatni strzał. Oj, trochę mu to nie wyszło. Nie wiem, czy w niego dobrze trafię, jakbym się popatrzyła, ale no. <laughs> Wyglądało. Teraz tego. No, pięknie. Myślałam, że to...
Healer's mercy come.
No.
Help me.
Sorry, Caddoc, hold on.
Dlaczego nie mogą?
I'm out of vials.
No, wiem, że partner poległ, ale... Nie, Elaro! No.
Hurry.
Nie rozumiem. No, wiecie co? Przecież to było oczywiste. Ja chciałam mu rzucić tę e, miksturkę jego, ale gra mi tego jakoś kompletnie nie zaliczyła. Nie wiem dlaczego. To było wredne ze strony gry oczywiście.
You are, but I owe you my life. There's a chamber nearby that they've walled off.
I zupełnie dla mnie niezrozumiałe.
I don't know why. I don't think they wanted us going near it.
Ojej, no ale mówi się trudno. Zaraz tam szybko spróbujemy przejść.
They even mortared some of us up in it as a warning. Those poor bastards.
Hm. No, nie podoba mi się takie coś, naprawdę. I ciekawe, jaką tarczę mam przy sobie, a jaką tu? Mam tą akurat dobrą. Okej, to idziemy.
We should find a vantage point.
No pięknie, zaczynamy od tego miejsca.
See what we're up against.
After that explosion we caused, I'd say we're up against everyone.
No nie, wiecie co, y, to może ja do was wrócę tam dopiero. Dobra, y, już jestem. Dokładnie tutaj, gdzie Caddoc mi poległ. Ach, nie ma to jak chociaż raz mówić, że to Caddoc poległ, a nie ja. No, ale w sumie nie mijam się z prawdą. Ja nie mogłam mu w żaden sposób jakoś pomóc i rzucić tego czegoś na ratunek. To nie było zbyt fajne, ale takie jakby zupełnie niezależne ode mnie. Mm. A, uniósł ich, no to pięknie, mogę załatwić jak trzeba. I znowu nie. Dobra, tamten jest irytujący, to musimy też. I co jest tu? Coś może dla mnie ciekawego? O, tu ładna rzecz. No, nie wiem, czy taka ładna, ale dobra, olać. Yy, Minotaur kolejny? Mhm. Ale też to, to dla nas takimi e, czarami na podorędziu. Mm. Tu, tu. Jejku, jak się rzucił. Wstyd. Takie krówsko. Ale czy mi się wydaje, czy Caddoc mnie tu zostawił? Au. Dobra, może wyszedł z założenia, że i tak tych fiolek życia jest tu sporo. No, nie jest to założenie takie kompletnie z dupy. Ale co tam. Tym bardziej, że już patrzą, kolejni wrogowie się zbierają.
Tu. Tu. Oj, nie trafiłam, no wstyd. No, co ja tak w nich nie trafiam? <laughs> Dobra, to sobie jeszcze wezmę, albo i nie, bo nie dla mnie.
They smell bad enough before they're cooked.
I, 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 i stąd ich może jakoś. O nie. Chciałam powiedzieć, że stąd ich załatwię, a coś mi nie wyszło.
Caddoc, deal with those archers!
Z tego. I jeszcze raz. Ojej, dużo ich tam się robi. Co on tam? Dobra, tu jest stojaczek, fajne rzeczy. A, nie aż tak fajne. Dobra, z tego, haha. To mi się podoba.
Thanks for the power, old man.
Tu. Tu. A, dużo ich strasznie, jak na mój gust. O. Jeszcze, a nie, to już Caddoc sobie podbiegnie. Tu. Złoto. A. Ja się czasem boję tego złota podnosić, bo ona mi może łatwo tarczę zmienić, niezależnie od mojej woli. Masz. A tamten za bardzo się naprzykrza. Tu. Dobra, Caddoc, poradzisz czy nie bardzo? Nie, chcesz chyba poradzić. Okej.
Healing.
Mm. Tutaj ich jest troszeczkę, ale oni jakoś tak biegają. Chyba spanikowali, że ja im aż tutaj przyszłam. A ja też zamiast zabić porządnie ich, jeden po jednym, to tak patrzę, to do tego, do tego. Co wypadło? Coś lepszego? Nie. Nie, nie, nie. I kolejne drzwi. Cudnie.
They're repairing the old walls.
Mhm. I to oznacza, moi drodzy, koniec odcinka, więc mam nadzieję, że ten się podobał. Na razie to tyle. Trzymajcie się, cześć.